To jest Brandsit Audio. Słuchasz publikacji pod tytułem T S M C w potrzasku sankcji. Dlaczego branża półprzewodników nie ma kontroli nad własnym łańcuchem dostaw? Tajwański gigant T S M C szykuje się na wysoką, sięgającą miliarda dolarów grzywnę za nieumyślne złamanie amerykańskich sankcji wobec Huawei. Sprawa pokazuje, jak trudna, a być może wręcz niemożliwa, stała się dziś pełna kontrola nad globalnym przepływem technologii. W centrum zamieszania znalazła się chińska firma Sophgo, która złożyła w T S M C zamówienie na produkcję chipletów. Formalnie wszystko odbyło się zgodnie z procedurami. Sophgo nie figuruje na amerykańskiej liście podmiotów objętych ograniczeniami. Problem pojawił się później, gdy gotowe układy trafiły do Huawei i zostały wykorzystane w procesorach Ascend dziewięćset dziesięć C. T S M C tłumaczy, że jako producent kontraktowy, działający na podstawie dostarczonych projektów, w postaci plików G D S, ma ograniczoną widoczność tego, kto stoi za zamówieniami i w jakim celu układy będą wykorzystane. Firma akceptuje projekty techniczne i produkuje chipy, ale nie ma mechanizmów, które pozwalałyby śledzić dalszy los komponentów. Ograniczenia te wynikają z samego charakteru roli producenta w skomplikowanym łańcuchu dostaw. Ta sytuacja obnaża fundamentalną słabość obecnego systemu kontroli eksportu technologii. Chociaż Stany Zjednoczone dysponują rozległymi uprawnieniami do egzekwowania ograniczeń wobec firm korzystających z amerykańskich technologii, co obejmuje praktycznie wszystkich dużych producentów chipów na świecie, mechanizmy egzekwowania tych zasad wydają się być nieskuteczne na poziomie operacyjnym. Dla branży oznacza to rosnące ryzyko. Im bardziej rozproszony jest łańcuch dostaw, tym trudniej ocenić, czy finalny produkt nie zostanie przekierowany do objętego sankcjami odbiorcy. Z kolei dla T S M C, największego na świecie producenta układów scalonych, takie incydenty mogą oznaczać kolejne kary finansowe, utratę zaufania kluczowych partnerów i dodatkowe naciski polityczne, zwłaszcza w kontekście strategicznej rywalizacji między U S A a Chinami o dominację w sektorze zaawansowanych technologii. W szerszej perspektywie ta sprawa zadaje pytanie, czy obecne zasady kontroli eksportu są dostosowane do realiów nowoczesnej produkcji chipów. Możliwe, że konieczne będzie stworzenie nowych standardów identyfikacji i weryfikacji klientów, bardziej szczegółowych, bardziej kosztownych, ale też bardziej skutecznych.